Witam wszystkich z tej strony Ulat i zapraszam na dzisiejszego streamka serwisowego, jak co środę i jakie są plany. W pierwszej kolejności mamy taką repliczkę, jest to APS, z którym walczyliśmy w zeszłym tygodniu, przepraszam. I mamy już naprawiony układ, mamy nowy układ, więc będziemy próbowali ogarnąć i przede wszystkim sprawdzimy, bo podejrzenie pada najbardziej na silnik problemów. Potem mamy dwie specny Edge od jednego, powiedzmy, z jednej wysyłki. Czyli jeden właściciel albo dwóch właścicieli po prostu blisko siebie. Tak czy inaczej mamy w obydwu zrobić szturmy 1-9, więc tym się będziemy zajmować. W trzeciej kolejności ja chciałbym zrobić przegląd swojej HKS-ce, bo coś ma za mało mocy względem tego, co powinno być i względem tego, co miało, więc chciałbym to otworzyć, zobaczyć, jak to wygląda w środku, co się tam dzieje. No i to jest taki ogólny plan minimum na dzisiaj tak naprawdę. To ja część już teraz będę do części rzeczy siadał, więc możliwe, że na przykład APS-ika zrobię jeszcze przed streamem, ale to zobaczymy. No i w razie czego, jeżeli czasu zostanie, to mam tam jeszcze repliki, które czekają, więc zajmiemy się nimi w drugiej kolejności. Ale na razie to jest plan minimum, więc jeżeli ktoś ma ochotę dzisiaj wpaść, pogadać, popytać, zobaczyć, jak się z tym bawimy, jak to naprawiamy, to serdecznie zapraszam dzisiaj na godzinę 19 na kick.com/ulat. Do zobaczenia.